Siemanko, siemanko, bonjour, witam Was serdecznie na moim kanale. Obiecałam, więc ma być zrobione, tak? A nie jest, ale będzie, jeszcze w tym filmie. Mamy dzisiaj wtorek. W niedzielę udało mi się ruszyć do roboty. Rozpisałam sobie wiele rzeczy, porobiłam wiele rzeczy, takich formalnych bardziej, ale nie miałam siły tutaj ogarniać, więc tak jak powiedziałam, potrzebowałam deadline. Deadline jest dzisiaj, więc dzisiaj, zanim skończę nagrywać ten film, salon będzie gotowy. Pierwszym punktem jest zrobienie podłogi. Pronto. Tak, to od tego zacznijmy, tak? Dobra. Podłoga umyta i to nawet dwa razy, bo to jest ostatni moment, kiedy jest tyle miejsca w salonie i zaraz zajmę się salonem, ale zanim to, to jeszcze muszę przenieść szafeczkę za mną, która stoi w przedpokoju, oraz buty. One mi nie będą przeszkadzać przy wnoszeniu rzeczy, ale już będą krokiem do przodu. A następnym krokiem w pokoju jest wrzucenie obrazów na ścianę z powrotem, które de facto muszę poprawić. No ale, ale, ale to później, to później, to później. Nie dzisiaj, dzisiaj tylko układamy salon z powrotem. Wybaczcie te pranie w tle, ale dzisiaj mam dzień prania. Przedpokój już jest zrobiony. Chciałam powiedzieć sypialnia. Sypialnia to jest jeszcze nadal zawalona. Nawet wytarłam stoliczek, poukładałam wszystko na miejscu, więc jest teraz ładnie, czyściutko i bardzo um, estetycznie. I biorę się za salon. Oczywiście nie jest tak, że w międzyczasie tylko cały czas robię, bo już zdążyłam zjeść śniadanie, porozmawiać z moimi dziećmi, z mamą e, i milion innych rzeczy, jakichś drobnych, bo, bo potrzebuję takiej dopaminki dodatkowej. Ale cieszę się, że nagrywam ten film, bo faktycznie dzięki temu mam taką werwę, energię, żeby to robić, kontynuować i żeby faktycznie dzisiaj skończyć. Może nawet uda mi się wszystko posprzątać. To by było super, bo plan podstawowy był taki, że wszystko odkładam i zostawiam, ale jak zobaczyłam tą szafeczkę małą, nieposprzątaną, tą w przedpokoju, to stwierdziłam, no dobra, to zrobię od razu to i będzie już z głowy. Także jest nadzieja, że inne rzeczy również dzisiaj posprzątam, które po prostu chciałam wnieść tu z powrotem. <laughs> Ale zobaczymy. Nie nastawiam się, na razie mówię, że idzie mi dobrze i, i okej, lecimy dalej, czyli obrazy. Najgorsze jest to, że nie mam jeszcze statywu, <laughs> więc muszę kombinować z tym telefonem, gdzie go postawić, żeby było cokolwiek widać. Ach, ale damy radę, prawda? Więc teraz stawiam Was na kanapę. Obrazy już wiszą. Cały czas mam wrażenie, że ten czerwony krzywo wisi, ale nie umiem go prosto <laughs> powiesić. No nie potrafię, może w końcu mi się uda, ale to później.
I jeszcze chciałam naprawić, naprawić, wytrzeć lampę. No jeszcze ją popsułam, w sensie teraz krzywo wisi i nie wiem, jak ja mam ją poprawić, ale dobra. Nie zwracajmy na to uwagi, nie widzę tego, nie patrzę na to. Teraz biorę się za mój kącik fotelikowy, że tak powiem. Najpierw roślina, fotel i sekretarzyk. Teraz, teraz te cięższe rzeczy, no i te mniej przyjemne i te mniej lekkie. Myślę sobie, jak mam wnieść fotel, który jest dość ciężki, żeby nie porysować podłogi, bo to jest naprawdę moje duże zmartwienie dzisiaj, żeby tak wnieść meble, żeby jej nie porysować podłogi. No a fotel będzie z tego chyba najcięższy, no bo z półek mogę wyciągnąć rzeczy, więc będą lżejsze. A z, no fotel jak fotel, no trzeba go wnieść. Jest taka ładna pogoda, że już mi motywacja spada, no bo wiadomo, teraz te cięższe rzeczy. I aż chciałoby się wyjść na dwór, tym bardziej, że wczoraj przez ponad pół dnia miałam migrenę i w nocy nie mogłam spać. Zasnęłam gdzieś koło czwartej dopiero. Ze względu na to, że zapomniałam o tabletce na A D H D, więc miałam taki natłok myśli, a nie chciałam brać jej w nocy, no bo nie wiedziałam, czy zasnę, więc się męczyłam. No i się męczyłam, i się męczyłam, i do czwartej się męczyłam i dzisiaj wstałam o dziesiątej. No ale dobra, damy radę. No obiecałam, to muszę dać radę, tak? No, no nie mam wyjścia, no muszę. Chociaż nie wiem, tak ostatnio się zastanawiałam, czy to takie dawanie rady za wszelką cenę jest dobre. Ale to nie przeciąża mnie na tyle, żeby tego nie zrobić, więc okej, spróbuję, tak? Spróbuję robić fotel, bo fotel jest bardzo ciężki i to jest dlatego mam też taki opór, ale tak naprawdę ciężki. Ale próbuję. Już puściłam kolejne pranie, więc to nie jest tak, że siedzę i nic nie robię, nie. Puściłam pranie, ściągnęłam wszystkie pajęczyny, bo nie wiem, czy Wam mówiłam, że ja hoduję pająki w domu. Te długie takie, z długimi nogami, ja nie wiem, jak one się po polsku nazywają, to jest do, dodi, Daddy Long Legs. I ja im pozwalam być u mnie w mieszkaniu, no ale od czasu do czasu muszę przez to prze, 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 przetrzeć, przełapać te pajęczyny. I ostatnio zauważyłam, że chyba któraś się okociła <laughs> pajęczyca. I właśnie Daddy Long Legs, a jednak kobieta. Milion myśli naraz. Ale nie, dzisiaj brałam lekarstwo tak jak się należy, także nie, jestem w miarę skoncentrowana. To pewnie jeszcze skutki migreny wczorajszej. No, znalazłam, że się okociła i jest dużo takich malutkich, przezroczystych pajączków, a że ja moją, moim hobby w czasie kiedyś chcę oglądać coś takiego bez mm, niewymagającego myślenia, to oglądam się różne rzeczy i między innymi oglądam o pająkach też i dzięki temu znam ich te fazy. Nie wiem, jak się nazywają, no ale wiem, że właśnie te takie małe, przezroczyste pajączki to są te takie świeżo narodzone. No i dzisiaj pierwszy raz wzięłam pająka do ręki. Właśnie tego świeżo narodzonego. Był bardzo szybki, uciekł, nie wlazł na mnie, nie wiem. Mam nadzieję, że żyje. Chciałam go wyrzucić na dwór, bo był za fotelem. No a jak już mi któryś jest na dole, no to musi niestety opuścić mieszkanie, albo jak któryś jest w pokoju u dzieci, no to też musi opuścić mieszkanie, bo dzieci się boją. Ale jak jest w innych pomieszczeniach, to mogą sobie żyć. Także jest taka umowa między nami, <laughs> że mogą, mogą tu żyć za free, tak? Nie dokładając się, ale muszą być tam, gdzie mogą być i nie w innych miejscach. <laughs> Także dlatego chciałam go wyrzucić, no ale się nie udało. Mam nadzieję, że żyje, że udało mu się uciec ze mnie, no ale jestem z siebie dumna, bo pierwszy raz w życiu miałam pająka w rękach. Dobrowolnie, samo od siebie. Więc taka obecność wśród pająków pomogła mi z an- arachnofobią. Arachnofobia chyba się to nazywa, prawda? No, dobra, koniec gadania. Trzeba wstać. Pierwszy kwiatek, więc to nie jest najcięższe. Idę po kwiatek. Moja miejscówka już przygotowana, także zostały mi tylko dwie szafki. Jedna pod telewizor, na której nie stoi telewizor, i druga Kallax. Na Kalaksie jest pełno książek i stwierdziłam, że w nagrodę zamówię sobie kamizelkę na Temu, jeżeli to zrobię dzisiaj, bo już naprawdę mi się nie chce. Już włączyłam sobie słuchawki, żeby słuchać czegokolwiek podczas robienia, bo już mi się nie chce, ale dokończę. Dokończę. Przed chwilą przekąsiłam drugie śniadanie, chociaż jest godzina prawie czternasta, ale nie chce mi się iść do sklepu, w sensie jak wyjdę do sklepu, to już wiem, że nie dokończę, więc muszę zostać w domu i to skończyć. Dopiero wtedy mogę iść do sklepu, żeby kupić coś na obiad, bo nie mam nic, nawet w zamrażarce, nie. I potem dopiero mogę wyjść z domu. Także najpierw muszę tu skończyć, ale jeszcze tylko dwie rzeczy ciężkie i mały stoliczek i dywan. No, także dam radę. Dam radę. No i podkleiłam fotel jeszcze raz, bo mówiłam, że się boję podklejenia, yy, porysowania, więc wciągnęłam go tutaj, żeby, że tak zresztą widzieliście. No, wciągnęłam go i przykleiłam nowe podkładki filcowe, ale nie robię tego z innymi rzeczami, no bo inne rzeczy stoją. Ten fotel jednak cały czas się rusza, no bo ja na nim siadam, dzieci po nim skaczą, także lepiej, żeby on dobrze był podklejony. Jeszcze na pewno będę musiała podkleić krzesła, ale to już nie dzisiaj. No, także jeszcze ten, te dwie rzeczy i wytarłam stoliczek, już go ogarnęłam. Także można z powrotem pić kawkę w mojej miejscówce, w miejscówce i znowu nagrywać standardowe pogadanki, też siedząc w fotelu. Dobra, teraz następne zadanie to wyciągnąć wszystko z szafki, tej pod telewizor i ją przynieść, wytrzeć ją i poukładać z powrotem. Także Widzimy się znowu za chwilę. Mam nadzieję, że jestem w kadrze, bo nie chce mi się nawet już sprawdzać. Statyw znaleziony, <laughs> więc już stoicie od jakiegoś czasu na statywie. Szafeczki ogarnięte. I teraz zostaje mi dywan i mały stolik, ale w pierwszej kolejności muszę umyć podłogę jeszcze raz. I podłogi u dzieci, plus wszędzie dookoła, bo mam tak brudne stopy, że ja nie wiem, jak to jest możliwe. No ale trudno. E, biorę się za mycie podłogi, dywan, stolik i na dzisiaj to wszystko. Zostaje mi jeszcze, ale to już jest kwestia porządków, także to sobie wybaczam. E, zostaje mi jeszcze takie mam koszyk z dokumentami, które zabrałam po prostu ze stolika, który był zawalony dokumentami, różnymi papierami, e, obrazkami od dzieci i tak dalej, i tak dalej. Więc to zostawiam sobie na czwartek, e, bo jutro mam bardzo ważne spotkanie, o którym Wam za chwilę opowiem. Ale najpierw chcę już tutaj skończyć i, i móc odpocząć troszkę dłużej i dać sobie nagrodę. Tak, tak, tak. Już ta motywacja chyba nagrody teraz już najbardziej działa, bo ja wiem, że ja to dokończę, w sensie, że ten film pojawi się po tym, jak to dokończę, ale żeby to zrobić szybciej, no to jest kwestia już tej nagrody. Ja wiem, że to nie jest dobre, żeby nagradzać się zakupami. Musiałam się ubrać, bo byłam e, pranie puścić kolejne. Trochę się zachmurzyło na dworze i nie wiem, czy będę dzisiaj wychodziła. Dywan już jest, stoliczek już jest zrobione. To, co miałam zrobić, zrobiłam. Także bardzo Wam dziękuję za to, żeście mnie dopilnowali, dopilnowały. I myślę, że możemy powtórzyć to kiedyś jeszcze z innymi tematami, za które mam się wziąć, a jakoś nie idzie mi, więc potrzebuję tego deadline'u. Ja już będę powoli kończyła, umyję sobie powoli podłogi. Zrobiłam test, bo ja mam ogólnie w mieszkaniu tak dziwnie, że na przykład w tym pokoju jest parkiet, w salonie, który uwielbiam, ja parkiety ogólnie uwielbiam. W sypialni i w pokojach od dzieci są panele przypominające drewno. A w pozostałej części mieszkania jest linoleum. Czy tutaj, no nie wiem, jakaś podłoga taka sztuczna, w sensie no nie jest to ani drewno, ani panele, po prostu takie coś jest gładkie. I zrobiłam test, bo gdybym miała teraz zmienić wodę, bo to wcześniej robiłam tak, że jednego dnia myłam podłogi w in, tam, gdzie nie ma drewna, a tam, gdzie jest drewno, czyli te panele i parkiet, no to myłam innego dnia. I dzisiaj zrobiłam test, pierwszy raz, czy będę się ślizgała na tej powierzchni niedrewnianej, jeżeli wytrę ją pronto. I nie ślizgam się. Także super, będę myła teraz pronto całe mieszkanie. <laughs> Trudno, nie interesuje mnie to. Ja nie mam głowy do tego, żeby zmieniać e, wodę, żeby myć czymś innym powierzchnię. Będzie myte wszystko pronto i koniec, kropka. E, tak, także to teraz idę myć. E, będę już Wam wrzucała ten film. I co do tej nagrody, wracając do tej nagrody, to ona się wiąże też z jutrzejszym tematem. Wczoraj miałam pół dnia migreny, ponieważ miałam dwugodzinne spotkanie z moim, z moją prawniczką. A jutro idę do sądu. Mam nadzieję ostatni raz. Więc trzymajcie kciuki, żeby wszystko ułożyło się pozytywnie. Ja tylko chcę jedną rzecz, która sprawi, że będę się czuła bardziej bezpiecznie, jeżeli chodzi o zarządzanie pewnymi tematami. Chcę je przejąć na siebie, bo w tym momencie czuję się z nimi niepewnie. No ale o szczegółach nie będę się tu wypowiadała, może kiedyś opowiem. Mm. Więc tak, jutro mam termin i jestem za siebie zarąbiście dumna, że pomimo tego, że wczoraj miałam migrenę, nie spałam do czwartej w nocy, dzisiaj wstałam i zrobiłam salon. Bo normalnie w takich sytuacjach wygląda to tak, że jak mam jakiś bardzo ważny termin, to ja siedzę i się zamrażam i nic nie robię. Totalnie nic nie robię. Więc to, że dzisiaj zrobiłam ten salon, jest naprawdę ogromnym sukcesem. I naprawdę jestem z siebie dumna. Tak, brawo, brawo Ewa. <laughs> Good job i zasługujesz na tę kamizelkę. Już sobie znalazłam, kosztuje ona dwanaście franków i będę sobie, domówię sobie tam parę rzeczy. Właśnie muszę sobie zrobić listę, co jeszcze potrzebuję. A i jeszcze mi rabacik wleci trzydzieści pięć franków, więc zapłacę za całość zamówienia pięćdziesiąt, a będzie ono warte osiemdziesiąt pięć. Także nie mam nic przeciwko. Mm. Miało być podsumowanie miesiąca, będzie pewnie w kolejnym wideo, ale w kolejnym wideo pewnie będę dzieliła się z Wami wrażeniami po sądzie. A póki co, a póki co, to chyba tyle. Dajcie znać, czy takie filmy też są dla Was ok, gdzie biorę Was ze sobą w to, co się faktycznie dzieje przez cały dzień i pokazuję Wam takie timelapsy z tego, co robię, bo ja się świetnie bawiłam nagrywając takie wideo i jestem ciekawa, czy dla Was takie filmy są odpowiednie. Także kończę. Dajcie znać w komentarzach, subskrypcje, polubienia i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Dobra, ciao, ciao, do następnego.